Naszym zadaniem jest obliczenie objętości takiej kuli. Objętości, czyli wszystkiego, co jest w środku tej kuli. Mamy powiedziane, ile wynosi pole powierzchni. Wynosi ono trzydzieści sześć pi centymetrów kwadratowych. Pole powierzchni to jest oczywiście ta powłoka, pole tej powłoki, którą, która otacza kulę. Jakby ro-, rozłożyć kulę na płasko, gdyby się oczywiście dało, no to powierzchnia tej figury po rozłożeniu byłaby właśnie polem powierzchni tej kuli. Dobrze, mamy do policzenia objętość. Wzór na objętość kuli jest w miarę prosty. cztery trzecie pi r do trzeciej. Można go zapamiętać, ale jest też w tablicach matematycznych, maturalnych. E, <clears throat> widzimy wyraźnie, że żeby policzyć objętość, potrzebujemy znać promień. Wiemy, ile wynosi ta liczba, cztery trzecie po prostu. Wiemy, ile wynosi pi, no pi to jest w przybliżeniu trzy czternaście. Nie wiemy tylko tego. Jak to policzyć? Ano właśnie stąd. Z innego wzoru, ze wzoru na pole powierzchni kuli. Ten wzór też jest w miarę prosty, cztery pi r kwadrat. <clears throat> I teraz tak. W tym wzorze wiem tak naprawdę, ile wynosi pole powierzchni, bo jest to w treści zadania, trzydzieści sześć pi i tak dalej. W związku z czym mogę sobie podstawić pod pole powierzchni tę wartość, trzydzieści sześć pi, już pominę centymetry kwadratowe. Więc to równa się cztery pi r kwadrat, czyli otrzymuję takie równanie. Otrzymuję równanie, które zawiera r, czyli promień. Dzięki temu mogę to łatwo wyliczyć. Jak? No doprowadzę do postaci, w której po jednej ze stron będzie samo r, po drugiej ze stron e, liczby. Pierwszy krok, no to mogę pozbyć się pi, bo po obu stronach stoi pi. Dzielę więc obie strony przez pi i to znika dzięki temu. Tak? Mam trzydzieści sześć równa się cztery r kwadrat. Kolejny krok, pozbywam się tego, co stoi przy r, czyli tej czwórki. Dzielę obie strony przez cztery. No i co mam? trzydzieści sześć na cztery to jest dziewięć.
cztery na cztery to jest jeden. Nie będę tu jedynki zapisywał, bo nie ma sensu. Otrzymuję <clears throat> kolejne równanie, czyli dziewięć równa się r do kwadratu. Skoro r do kwadratu to jest dziewięć, to samo r to jest trzy, bo pierwiastkuję obie strony, czyli pozbywam się tego wykładnika potęgi, tej dwójki. Tak? Otrzymuję trzy równa się r, czyli po zamianie miejscami, stronami otrzymuję r równa się trzy. Mam promień, który mi był pot-, potrzebny był mi do policzenia objętości. Podstawiam pod to r trzy i uzyskuję v równa się cztery trzecie pi r, czyli trzy do trzeciej. trzy do trzeciej to jest dwadzieścia siedem. I teraz, <clears throat> ponieważ mnożenie jest przemienne, tu wszędzie wiemy, że jest znak razy, którego się zwykle nie zapisuje. Ja sobie mogę pomnożyć ten ułamek razy ten ułamek. No tu jest tak naprawdę dwadzieścia siedem pierwszych, jak wiemy. Skracamy mianownik z licznikiem na trzy. jeden na trzy, dziewięć. Eee, nie dziewięć, tylko trzy oczywiście. dwadzieścia siedem na trzy. Zaraz, błąd. dwadzieścia siedem na trzy to jest dziewięć, tak jak powiedziałem na początku. I teraz cztery razy dziewięć to jest oczywiście nie dwanaście, tylko trzydzieści sześć pi centymetrów sześciennych. Widzimy ciekawą rzecz, że te wartości są takie same. trzydzieści sześć pi, trzydzieści sześć pi. Tu oczywiście są centymetry kwadratowe, tu są centymetry sześcienne. Tak będzie w przypadku właśnie promienia równego trzy, że pole powierzchni będzie niejako miało taką samą wartość liczbową, co objętość. Ale to taka dygresja. Naszą odpowiedzią jest oczywiście V równe trzydzieści sześć pi centymetrów kwadratowych.